Jedną minecraftową książkę robimy z trzech papieru oraz jednej skóry. W tym filmie będę próbował zebrać milion takich książek w jedyne sto minecraftowych dni. Dobra, myślę, że możemy zaczynać, a więc nasze wyzwanie czas zacząć. Pierwszą rzeczą, którą musiałem zrobić, było odnalezienie wioski, co nie sprawiło mi większych problemów. Na dodatek tuż obok niej znajdowało się stado krów, które jak najszybciej przetransportowałem do zagrody, ponieważ będą one bardzo ważne w następnej fazie gry. A następną rzeczą, którą chciałem się zająć, była farma trzciny. W tym momencie zaczynają się lekkie schody, ponieważ by zbudować farmę trzciny, musimy skraftować obserwery, a aby je wykonać, trzeba pozyskać kwarc, który występuje tylko w netherze, a dosłownie w pobliżu mnie nie było żadnej lawa pulki, więc postanowiłem poszukać jej pod ziemią, wykorzystując do tego replay moda. No dobra, zobaczymy, co tutaj jest. No niby tu jest jakaś lawa pulka. Przynajmniej wiemy, że coś jest. A więc po zbudowaniu portalu i wykopaniu kwarcu mogłem przystąpić do budowy farmy. Dobra, i czy działa? Jest! Działa! Nie jest to bardzo wydajna farma, ale na początek na pewno się nada. Więc gdy farmę trzciny miałem już gotową, mogłem zabrać się za farmę skóry. A więc obejrzałem jakiś pierwszy lepszy poradnik i zacząłem budować. Jednak nie obyło się bez problemów. A głównym z nich było jedzenie, ponieważ gdy budowałem farmę przez praktycznie cały czas nie mogłem sprintować, przez co całość trwała bardzo długo. W chwili ukończenia farmy był już dzień dziesiąty, więc powinienem mieć już sto tysięcy książek. Jednak w tamtej chwili nie przejmowałem się tym i zrobiłem farmę manualną, która po jakimś czasie naprawdę się rozrośnie. Po wybudowaniu farmy manualnej w końcu mogłem zabrać się za budowanie magazynu, bo muszę gdzieś pomieścić te milion książek. A żeby zobrazować wam, ile skrzyń potrzebuję, pokażę wam na przykładzie. Pojedynczą skrzynkę robi się z ośmiu desek, czyli dwóch pieńków. Ma na dwadzieścia siedem slotów na itemy, a gdy zapełnimy je wszystkie, wyjdzie nam, że w jednej skrzyni można pomieścić tysiąc siedemset dwadzieścia osiem przedmiotów. Gdy podzielimy sto tysięcy na tysiąc siedemset dwadzieścia osiem, wychodzi nam, że takich skrzynek trzeba wykonać pięćdziesiąt siedem przecinek osiem, co w przybliżeniu daje sto piętnaście logów. A jako że moja siekiera była totalnie na wykończeniu, a całe zapasy żelaza się skończyły, musiałem wybudować jego farmę. Cała farma jest naprawdę bardzo prosta. Golem respi się przy wieśniaku w dziurze, woda spływa go do lawy, która go zabija. Teraz hoppery całość transportują do skrzynek, a jej wydajność jest naprawdę niesamowita, ponieważ może ona wygenerować nawet szesnaście staków w niecałe dwie i pół godziny. Budowa farmy zajęła mi naprawdę bardzo krótko, bo niecałe dwa dni. A w międzyczasie chciałem zobaczyć, ile trzciny wygenerowała moja farma. Okej, ile się zrobiło? Co? Tak mało? Jezu, ja myślałem, że to więcej będzie robić. Ej, nie no, tragedia, tak szczerze. I powiem wam, że naprawdę się wtedy załamałem. Jednak wymyśliłem inny, o wiele lepszy pomysł. Lecz do jego realizacji potrzeba umiejętności redstone'owych, a ja na pewno ich nie posiadam. Ale co w ogóle planuję zrobić? Przedstawiam wam latającą maszynę, czyli rzecz, którą każdy z was pewnie już zrobił. Ale właściwie jak ona ma mi pomóc w zbieraniu trzciny? Bo widzicie, w Minecrafcie istnieje coś takiego jak bloki przylepne, a do mechanizmów używamy głównie dwóch, czyli slime'u i miodu. Mają one bardzo ciekawe właściwości, a mianowicie można je przylepać do maszyny, dzięki czemu da się wytworzyć w pewnym sensie skrzydła. W tym przypadku będą one służyć do zbierania trzciny.
A pod całą farmą będzie znajdować się ogromna rozładownia. Tylko totalnie nie mam pojęcia, jak zbudować taki mechanizm. Na szczęście mam kolegę, który zna się na tym o wiele lepiej. Ej, jak to odpalić?
E, Jak to odpalić? Musisz na jednym z tłoków, przy którym jest maszyna, położyć guzik i go kliknąć.
Nie działa.
Możesz pokazać z wyso... Nie przestać po prostu ruszać. No, guzik na tym tłoku e, z armaty, jakby z stacji. Zejdź, wyłącz dźwignię i połóż na tym tłoku tu, na tym tu drugim tłoku.
Tym tutaj, tak?
Tak.
Okej, i teraz jeszcze raz.
E, Jeszcze raz, jeszcze raz, teraz powinno działać.
Jest, działa! Działa! Nice. No i super. Po rozbudowie farmy w końcu mogłem zabrać się za zbieranie drewna. Dobra, wszystko gotowe, więc można zabrać się za budowę magazynu. W międzyczasie zajrzałem jeszcze do farmy krów. Dobra. Nie no, powiem wam, że jestem zawiedziony. Prawda, jestem zawiedziony mocno. Myślałem, że to będzie tak z trzy razy tyle, nie? dwudziesty, dwudziesty piąty, no to piętnaście dni. No to w piętnaście dni tyle ma szans, że zdążę. No, muszę wykombinować coś innego. I po długich godzinach researchu w końcu znalazłem to. Farma hoglinów, bo o niej mowa, to jedna z wydajniejszych farm w Minecrafcie. Jej wydajność jest ponad pięćset procent większa niż farma krów, którą miałem dotychczas. Okej, jestem teraz na single player i poawczyłem sobie godzinę. I nawet byśmy poawczyli jeszcze te siedemdziesiąt dni, które zostało, to jest szansa, żeby to wykonać. No dobra, budowa skończona. Teraz sprawdzę, czy działa cała farma. Okej. Teraz chwilę tutaj postoję. Dobra, jakoś tyle. Teraz zobaczmy. Działa! Działa farma. Let's go. Dobra. Czyli teraz można awczyć. Dobra, minęły dwie godziny jakoś. Okej. I powiem wam, że jest całkiem nieźle. Jeszcze tu sobie posortowałem, ale naprawdę myślę, że w tym tempie może nie milion, ale pół miliona dałoby radę, tak szczerze. Gdy wieczorem myślałem, jak zwiększyć wydajność farmy, wpadłem na jeden ciekawy pomysł. Podczas awczenia mógłbym być w obszarze spawnowania się hoglinów tak, by dwie farmy działały jednocześnie. Po chwili poszukiwań odnalazłem odpowiednią do tego farmę, która może generować trzysta skóry na jedno piętro jej budowli. Dobra, awczę tu już trochę. I zobaczymy, czy działa. Ej nie, no tu nic nie ma. Nie, dobra, nie chcę się już tego robić. Następne kilka tygodni nie wchodziłem na świat i zapomniałem o całym filmie. Aż do momentu tej rozmowy.
Ja pamiętasz ten film z książek?
No tak, ale jako... Jako przestałem robić, bo mi tam farma nie działała, nie?
No to, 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 to zacznij od nowa.
Nie będę zaczynał od nowa. Chyba cię coś boli.
No to sprawdź ten poradnik, co robiłeś. No to mo- bo może coś przeoczyłeś.
Zacząłem oglądać poradnik, aż w końcu usłyszałem to.
The first step is to explore around the Nether until you find a crimson forest.
Z ciekawości chciałem zobaczyć, czy moja farma znajduje się właśnie na tym biomie. Nie, Jezu. Ja to wszystko źle zbudowałem. To powinien być Crimson Forest. To muszę to wszystko przebudować zaraz. W pewnym sensie byłem szczęśliwy i wkurzony jednocześnie, jednak postanowiłem kontynuować to wyzwanie. I na tamtą chwilę nie wiedziałem, czy dobrze robię. Po trzech godzinach farma była skończona, a ja w końcu mogłem zacząć awczyć. Dnia dziewięćdziesiątego wszystko zabrałem i wróciłem do mojej wioski. Po powrocie ze skrzynek i hopperu zrobiłem wieżę, w której znajdują się skóra i trzcina. Na dole wieży są postawione dispensery, które wszystko będą wyrzucać mi do ekwipunku. Ja podczas kraftowania będę wyrzucał gotowe książki do hopperów, które będą transportowały wszystko do magazynu. Dobra, łapię dwie? Jest. Dobra. Najpierw papier. Od razu wyrzucam. Dobra. trzydzieści trzy godziny spędziłem na tym świecie, nie? Zaraz się okaże. Wszystko. I statistics sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy.